Spójrzmy prawdzie w oczy, w nieobecne oczy potrąconego przypadkowo przechodnia z podniesionym kołnierzem, w stężałe oczy wzniesione ku tablicy z odjazdami dalekobieżnych pociągów, w krótkowzroczne oczy wpatrzone z bliska w gazetowy petit, w oczy pośpiesznie obmywane rankiem z nieposłusznego snu, pośpiesznie ocierane za dnia z łez nieposłusznych, pośpiesznie zakrywane monetami, bo śmierć także jest nieposłuszna, zbyt śpiesznie gna w ślepy zaułek oczodołów. Więc dajmy z siebie wszystko na własność tym spojrzeniom. Stańmy na wysokości oczu, jak napis kredą na murze. Odważmy się spojrzeć prawdzie w te szare oczy, których z nas nie spuszcza, które są wszędzie, wbite w chodnik pod stopami, wlepione w afisz i utkwione w chmurach. A choćby się pod nami nigdy nie ugięły nogi, to jedno będzie nas umiało rzucić na kolana.